Cześć, witajcie na kanale U Recyklatora. Dzisiaj będę miał taki króciutki film, czy jest sens po prostu recyklować przewody antenowe. Tutaj mam taki stary, bardzo, bardzo stary, już tych koncentryków chyba nie ma. Tutaj mam w sumie też stary, ale już nowoczesny z otuliną miedzianą. Nie otuliną, siatką tą demagnetyzującą, czy jakby ją nazwać. A tu chyba, nie wiem, czy też miedziana, czy no w zasadzie zawsze jest miedziana, tylko jest albo <clears throat> pobiał, albo zwykła miedź. Więc może zacznijmy od takiego koncentryku. Czy to się opłaci? Wiadomo, że to nie przez korowarkę nie pójdzie. Ja to pokażę, jak ja to robię, bo już tam część obrobiłem. Tnę sobie na krótkie kawałki. Nacinam tutaj, tak żeby móc się dostać do tej miedzi. Mam już miedź. Chwytam za kleszczyki i w ten sposób ściągam jedną, później drugą stronę. W tym wypadku akurat mam miedź błyszczącą. I to bardzo szybciuteńko, zresztą widzieliście, idzie. Ja teraz tak zrobię. Obiorę sobie ten przewód antenowy i później się włączę na ten antenowy. A więc tak, no niecałe 5 minut trwało. Mam 60 gram czystej miedzi błyszczącej. Myślę, że to się opłaciło. Teraz weźmę taki przewód koncentryczny. Jak ja to robię? Ja to ucinam na takie kawałki krótkie. Następnie przez korowarkę mam już tępy ten nożyk przy korowarce i to nie za bardzo mi chce ciąć, chociaż to ma swoje zalety, bo po prostu nie tnie tej siatki miedzianej.
Mamy tak, teraz raz idzie lepiej, raz gorzej. Po prostu siateczkę, tak. No i w tym wypadku też mamy miedź błyszczącą. Teraz folia aluminiowa i zostaje nam taki przewód. Tutaj mamy, wystaje końcówka. Zresztą jak tnę te kawałki krótkie, to tak jakoś wychodzi, że tu mi zostaje ta końcówka. Chwytam za tą końcówkę i tak. I czasami jest to milbery, bo ma milimetr. To akurat ma 0,9, więc to będzie miedź błyszcząca. A więc mamy tak, aluminium, no oczywiście to są śladowe ilości, miedź błyszczącą i miedź błyszczącą. Przy tych starych antenowych okazuje się, że ta siateczka jest po prostu już taka przyśniedziała, no to wtedy to jest miedź zwykła, miedź mix. A więc trwało to gdzieś około 25 minut. 25 minut, teraz z ważeniem do pół godzinki. A więc tak, paradoksalnie z tym cieniutkim drucikiem, gdy zaczniecie to robić, to zniechęcicie się. Lecz w niektórych są grubsze druciki, nawet i potrafi być milbera. Wtedy już jest to opłacalne. W tą metodą, co ja robię, no to nie będę mówił, ile ważyło, bo nie zważyłem. To nie ma też sensu porównywać, bo i tak chyba takiego przewodu się nie sprzeda. Ja powiem tak, po pół godzince ile mogłem zarobić? Aluminium 12 gram po 5 zł jest 6 groszy. No, można to wyrzucać do śmieci. Ja to mieszam z jakimś aluminium, z młotkiem sprasuję, bo nie wyrzucamy. O, w ten sposób. Teraz tak, mamy zwykłą miedź mix, w miksie. Tam jest chyba po 29,70, 70, to jest 53 grosze, razem 59 groszy. I mamy miedź błyszczącą. I tego mamy 170 gram. Miedź taka jest po 31,80 chyba ostatnio patrzyłem.
To jest 5,41, dodajemy 6 zł za pół godziny pracy. No, opłacać to się specjalnie nie opłaca, ale mamy miedź błyszczącą do dodania do paczki. I to jest już ważne. Pół godzinki można znaleźć wtedy, gdy nie ma nic do pracy. Można jakoś te pół godzinki zagospodarować i na loda mieć. No chyba że się chce za loda zapłacić, no to wtedy już trzeba, no znaczy zapłacić, wiadomo, o co chodzi. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne filmy, ten taki króciuteńki. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.